Część druga, rozdział 6. Z początku konie hasały wzdłuż i wszerz Ameryki. Milion lat przed pojawieniem się człowieka pasły się sztywną trawą na rozległych równinach, powielokroć przedostawały się na inne kontynenty po skalistych pomostach, zrywanych potem przez cofające się lody. Zanim ludzie dostrzegli w koniach narzędzie do zabijania innych zwierząt, mordowali je same, dla mięsa. Te więc poznały ich najpierw jako bezlitosnych łowców. Dzięki malowidłom w jaskiniach możemy zgadywać, jak to mogło wyglądać. Zaatakowane lwy i niedźwiedzie broniły się atakiem, a wtedy ludzie usiłowali powstrzymać je i uśmiercić dzidami. Konie natomiast na atak odpowiadały ucieczką, którą mordercza ludzka logika wykorzystała do unicestwienia. Przerażone stada gnano na skraj urwistych przepaści, a zwierzęta zwalały się w nie, o czym świadczą ich pogruchotane kości w wykopaliskach. A chociaż później pomiędzy ludźmi i końmi zapanowały łagodniejsze relacje, to jednak zawsze były one kruche, gdyż w sercach zwierząt nawarstwiło się zbyt wiele strachu, by można go było od tak zlikwidować. Od tamtego momentu, w epoce neolitu, gdy udomowiony został pierwszy koń, zdarzyło się, że istnieli ludzie, którzy to zrozumieli. Potrafili wejrzeć w duszę zwierzęcia i uśmierzyć znalezione tam rany. Uważano ich często za czarowników, którymi zresztą może i byli. Niektórzy odprawiali swoje zaklęcia, używając zbielałych szkieletów ropuch wyciągniętych wcześniej z potoków przy pełni księżyca. Bywali ponoć tacy, którzy jednym spojrzeniem umieli sprawić, że kopyta zaprzęgu zaryły się w oranej ziemi. Występowali w tej roli cyganie i naciągacze, łgarze i szarlatani. Ci zaś, którzy naprawdę posiedli taką umiejętność, nie obnosili się z nią, bo, jak mówi porzekadło, kto potrafi wygnać diabła, umie go też ściągnąć. Właściciel konia, którego uzdrowiłeś, może ci uścisnąć dłoń w podzięce, a potem zatańczyć przy płomieniach, które rozpalone zostaną dla ciebie na głównym placu wioski. Wieść przekazywana sobie tajemnie z ust do ust nazywała takich ludzi zaklinaczami. Wydawało się, że byli to wyłącznie mężczyźni, co bardzo dziwiło Annie, gdyż czytała o tym w kręgu światła rzucanego przez lampę przyciemnionej czytelni biblioteki publicznej. Wydawało jej się, że kobiety powinny się lepiej wyznawać na takich rzeczach niż mężczyźni. Ślęczała tak godzinami przy długim, lśniącym mahoniowym stole, odgrodzona stosem książek, które wyszukała, a siedziała tam aż do zamknięcia biblioteki.
Dowiedziała się o żyjącym 200 lat wcześniej Irlandczyku imieniem Sullivan, którego zdolność do okiełznania oszalałych koni była poświadczona przez wielu. Prowadził zwierzęta w kąt mrocznej stodoły i nikt właściwie nie wiedział na pewno, co się działo za zamkniętymi przez niego wcześniej drzwiami. Utrzymywał, że korzysta tylko z indyjskiego zaklęcia, które kiedyś za cenę posiłku zakupił od wygłodniałego podróżnika. Trudno rozstrzygnąć, czy to była prawda, albowiem sekret zabrał ze sobą do grobu. Wszystkim, czego pewni byli świadkowie, był fakt, że gdy Sullivan wyprowadzał ze stodoły konie, nie pozostawał w nich nawet ślad szaleństwa. Niektórzy twierdzili, że wyglądały jak zahipnotyzowane trwogą. Był także pewien John Solomon Rarey, pochodzący z Groverport w stanie Ohio, który okiełznał swojego pierwszego konia jako dwunastolatek. Sława jego talentu rozszerzyła się i w roku 1858 został wezwany do Anglii, aby na zamku w Windsorze utemperować konia królowej Wiktorii. Królowa i świta w zdumieniu przyglądali się temu, jak Rarey położył ręce na zwierzęciu i skłonił je do tego, aby ułożyło się przed nim na ziemi. Następnie i on się położył, by umieścić głowę na kopytach wierzchowca. Królowa cmokała z zachwytu i dała mu $100. Ten skromny, cichy człowiek nagle stał się sławny, a prasa domagała się informacji o nim. Zaczęto też szukać najbardziej rozszalałego konia w całej Anglii. Bez trudu udało się takiego znaleźć. Okazał się nim ogier imieniem Cruiser, który ongiś był najszybszym koniem wyścigowym w kraju. Później jednak wiele informacji, z którymi zapoznawała się Annie, stał się wcieloną furią i trzeba mu było nałożyć 8-funtowy żelazny kaganiec, aby nie pozwolić mu zabijać bezbronnych stajennych. Właściciele zachowali go przy życiu tylko dlatego, że chcieli go rozmnożyć. W celu jednak odpowiedniego uspokojenia go nosili się z zamiarem oślepienia zwierzęcia. Na przekór wszystkim ostrzeżeniom Rarey wszedł do stajni, do której nikt wcześniej nie ośmielił się wstąpić, i zamknął za sobą drzwi. Gdy 3 godziny później wyszedł na zewnątrz, prowadził ze sobą Cruisera, nie mającego już na pysku kagańca i łagodnego jak baranek. Właściciele byli tak urzeczeni, że podarowali mu konia. Rarey przywiózł go do Ohio, gdzie Cruiser zdechł 6 lipca 1875 roku, o 9 lat przeżywszy swego nowego pana. Annie wyszła z biblioteki i po chronionych przez masywne lwy schodach zeszła na ulicę, Wokół szum samochodów i odgłos klaksonów, mroźny wiatr dmący w kanionie pomiędzy budynkami smagał jej lico. Ciągle jednak miała 3 czy 4 godziny pracy w biurze, ale nie wzięła taksówki, wolała się przejść. Może zimne podmuchy nasycą trochę sensem historie, od których kotłowało się jej teraz w głowie. Jakkolwiek się nazywały konie, o których czytała, gdziekolwiek i kiedykolwiek żyły, według Annie wszystkie one miały jeden pysk, pysk pielgrzyma. To do jego uszu szeptał Irlandczyk, to jego ślepia lśniły za żelaznym kagańcem. Annie czuła, że dzieje się z nią coś, czego nie potrafiła sobie wytłumaczyć. Coś rozgrywającego się wewnątrz. Przez ostatni miesiąc przyglądała się córce chodzącej po ich apartamencie, najpierw z balkonikiem, potem opierającej się na lasce. Oboje pomagali Grace codziennie, godzina po godzinie oddając się usilnemu, nużącemu mozołowi fizjoterapii, po której kończyny bolały ich tak samo jak i ją. Z medycznego punktu widzenia nieustannie udawało im się odnosić drobne sukcesy, tyle że Annie wiedziała, iż niemal proporcjonalnie do osiągnięć rozrasta się w jej córce proces pewnego obumierania. Przed wszystkimi, rodzicami, Elzą, przyjaciółmi, a nawet przed całą armią opłacanych specjalistów i terapeutów, Grace starała się to ukryć poprzez zawziętą wesołość. Ani jednak ją przejrzała. Kilka razy zobaczyła twarz córki w chwilach, gdy ta myślała, że nikt na nią nie patrzy, a wtedy widziała coś więcej. Milczenie, które jak cierpliwy potwór niespiesznie brało dziewczynę w posiadanie. Annie nie wiedziała, dlaczego właściwie życie zamkniętego w zapuszczonym boksie zdziczałego konia mogłoby tak ściśle wiązać się z podupadaniem ich córki na duchu. Nie było w tym najmniejszej logiki. Szanowała decyzję Grace, by nie dosiadać już konia i w gruncie rzeczy to w ogóle nie buntowała się na samą myśl o tym, że córka mogłaby tego spróbować. Kiedy zaś Harry Logan i Liz Hammond powtarzali jej, że trzeba się zmiłować nad pielgrzymem i go uśpić, gdyż jego przedłużana sztucznie egzystencja unieszczęśliwia wszystkich dookoła, wiedziała, że mają rację. Czemu zatem nieustannie mówiła nie? Dlaczego właśnie wtedy, gdy nakład magazynu przestał rosnąć, dwa kolejne popołudnia spędziła na czytaniu o jakichś dziwakach, którzy szeptali do zwierzęcych uszu? Dlaczego? Bo jestem idiotką, odpowiadała sama sobie. Gdy wróciła do redakcji, wszyscy zbierali się już do domu. Usiadła za swym biurkiem, Antony zaś dał jej listę najnowszych wiadomości i przypomniał o porannym spotkaniu, od którego próbowała się wykręcić. Potem powiedział do widzenia i zostawił ją samą. Annie wykonała kilka telefonów, które zdaniem Antoniego nie mogły czekać, a potem zadzwoniła do domu.
Od Roberta usłyszała, że Grace właśnie ćwiczy i że wychodzi jej to świetnie. Zresztą zawsze powtarzał to samo. Annie poinformowała go, że wróci do domu później, niech więc na nią nie czekają i zjedzą sami. Masz taki zmęczony głos, powiedział. Ciężki dzień. Nie, dużo czasu spędziłam czytając o zaklinaczach. O czym? A później ci opowiem. Zaczęła przeglądać stos zostawionych przez Antoniego dla niej dokumentów, ale jej myśli nieustannie powracały do jakichś cudacznych fantazji dotyczących tego, o czym czytała w bibliotece. A jeśli John Raray miał gdzieś jakiegoś praprawnuka, który odziedziczył dar swojego przodka i mógłby go użyć w odniesieniu do pielgrzyma? A gdyby tak zamieścić ogłoszenie w Timesie i spróbować go wytropić? Poszukiwany zaklinacz. Nie miała pojęcia, ile czasu upłynęło, zanim zasnęła. Zbudziła się jednak gwałtownie i zobaczyła przed sobą stojącego w drzwiach ochroniarza. Dokonywał właśnie rutynowego przeglądu pokojów i teraz solennie przepraszał za to, że jej przeszkadza. Annie spytała, która jest godzina, a wiadomość, że 11, to prawdziwie ją zaszokowała. Zadzwoniła po samochód i rozparła się na tylnym siedzeniu, podczas gdy auto wiozło ją wzdłuż Central Park West. W poświacie sodowych latarni ulicznych zielone drzwi apartamentów wydawały się bezbarwne. Robert i Grace dawno już spali. Annie zatrzymała się w drzwiach pokoju córki i czekała przez chwilę, aż oczy przywykną jej do ciemności. Proteza stała w kącie niczym wartownik zabawka. Grace poruszyła się we śnie i coś wymruczała. Wtedy znienacka Annie uderzyła myśl, że być może potrzeba pozostawienia pielgrzyma przy życiu, znalezienia kogoś, kto ukoiłby jego niespokojne serce, wcale się nie wiązała z Grace. Może to bardziej chodziło o nią samą? Delikatnie podciągnęła kołdrę na ramię Grace, a potem korytarzem przeszła do kuchni. Robert zostawił wiadomość na wierzchu stosika żółtych kartek. Dzwoniła Liz Hammond. Podała nazwisko kogoś, kto być może będzie potrafił pomóc.